Dystans! To po jednej osobie powinno być.
Znajdujemy się w Bydgoszczy. Organizowany jest tutaj marsz wolnych ludzi. Idziemy właśnie na miejsce zbiórki. Marsz organizowany jest przez pana Skuteckiego.
Idziemy, zachowując odstępy, Świętej Trójcy przez Wyspę Młyńską na Stary Rynek. Proszę, zachowujmy odstępy, rozdawajmy ulotki. Za przejściem dla pieszych można złożyć podpis pod obywatelskim projektem ustawy otwierającej gospodarkę. Polecam tam na chwilę się tam zatrzymać. Idziemy.
Przyjechali do nas też kamraci z Torunia i z okolic.
Dziękujemy, dziękujemy. Idziemy za wami, tak?
Dobry.
Dobry.
Wolność!
Jest nas spora grupa ludzi. W każdym większym mieście w Polsce jest organizowany właśnie taki marsz o podobnym czasie.
Ludzie są tutaj, aby zamanifestować całą tą sytuację, która nas otacza.
Wolność ustępuje miejsca izolacji. Myślenie o sobie zagraża dobru wspólnemu. Szczepienie to dobrodziejstwo.
No niestety ludzie się pytają, czy jesteśmy na żywo. Jednak nie jesteśmy, nie mamy jeszcze tyle subskrypcji. Ale materiał będzie jeszcze puszczony dzisiaj na kanale Świadomi Bydgoszcz. Także zapraszam, subskrybujcie. Będą wtedy transmisje na żywo.
Zdejmij kaganie. Jesteś wolnym człowiekiem. Takie maseczki zakrywające takie białe. Pomagają, no one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego Naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają. Co ludzie noszą?
Nie wiem.
Głupie takie maseczki zakrywające takie białe.
Nie pomagają, no one nie pomagają, one nie zabezpieczają.
Przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego nie pomagają, naprawdę nie pomagają. Ludzie noszą, nie wiem. Uwaga, uwaga.
Obowiązek noszenia maski na całe życie.
No dobrze, to może przejdźmy do tych maseczek, bo te maseczki, mam wrażenie, są takim jakby dowodem na całą absurdalność tej sytuacji. O co chodzi z dyskusją dotyczącą maseczek? Jak pan na to patrzy?
Do czego służy maseczka? Maseczka służy do ochrony tego, z czym pracujemy. Chirurg zakłada, żeby nie napluć w pole operacyjne. Ja zakładam, żeby nie zanieczyścić próbki, żeby nie dostać wyniku, którego nie ma. Osoba zakładająca, wchodząca do pomieszczenia, gdzie są sami chorzy, żeby się ustrzec od aerozolu, który się zgromadził przez jakiś czas.
Wychodząc na ulicę w maseczce, zbieram wszystko.
To mogę zebrać na tą maseczkę. Po czym co z tą maseczką robię? Bo ci wszyscy, którzy do tej pory omawiałem, to biorą maseczkę do worka, a wrzucają do autoklawu i spalają, żeby broń Boże z maseczki nic nie
Od razu niszczą pół życia.
Tak jest. A ja widzę potem we Włoszech leżące pięknie maseczki na ulicy. Gratuluję. To tak ja mogę ze źródła zakażenia od razu wrzucić do autobusu.
Czyli te maseczki zostawiane...
Dlaczego mam się wysilać, czekać, aż kogoś zakażą? No to jest metoda właśnie rozszerzenia zakażenia.
Czyli zakładanie maseczek po to, żeby pochodzić sobie w niej po ulicy, potem ją schować do kieszeni, zabrać do domu, to jest...
Zaraz, momencik, po włożeniu do kieszeni zdezynfekować należałoby jeszcze spodnie.
Czyli nie mówiąc dalej, żebyśmy zrozumieli. W momencie, kiedy zakłada ktoś maseczkę, żeby sobie w niej chodzić po ulicy i jest przekonany, że żeby się nie zarazić, to w istocie Zbiera wszystkie zarazki, wirusy, różne inne rzeczy na tą maseczkę, mają przy sobie i jak ją zabiera do domu, to na przykład częstuje tymi wirusami i tym wszystkim wszystkich u siebie w domu.
Dokładnie tak.
Przepraszam, to z jakiego powodu maseczki znikają masowo ze sklepu? To nagle tylu mamy chirurgów, tylu mamy wirusologów.
Być może bardzo bym się ucieszył, ale nie jest to prawda. Znikają, ponieważ wie pan, jest taka dziwna zasada. W krajach Azji rozumiem, że każą nosić maseczki, tam jest to zwyczaj plucia na ulicę. Z wyjątkiem Singapuru, gdzie to kosztuje $500.
Z kulą do żucia podobnie jest.
Więc kazałbym wszystkim nosić maseczki z prostego powodu.
Pozbawić praw przeciwników szczepień.
Być może będziemy mieli także szczepionkę. Mam nadzieję, że ona będzie bardzo szybko dostępna i że będzie oczekiwana i że nasi obywatele będą przypominać się o tym, kiedy ona wreszcie będzie dostępna na rynku. Po prostu zwyczajnie wygenerujemy zapotrzebowanie, emocjonalne zapotrzebowanie, taki stan ducha, że chcę to mieć, ponieważ jest to dla mnie.
A materiał nagrywany jest przez Świadomi Bydgoszcz. Zapraszam na kanał.
Spokojnie można iść na wybory. Apeluję zwłaszcza do osób, które nie poszły, bo się obawiały czegoś. Nie ma się już czego bać. Wirusy grypy i ten koronawirus też są słabsze. Dużo słabsze. Widać to już dzisiaj po sytuacji w Polsce. Spokojnie można iść na wybory. Apeluję zwłaszcza do osób, które nie poszły, bo się obawiały czegoś.
Uwaga, uwaga. Mamy stan epidemii. Media i politycy rozsiewają wirusa paniki. Wyłącz telewizor. Włącz myślenie. Zdejmij kaganie. Jesteś wolnym człowiekiem.
Takie maseczki zagrywające to nie pomagają. No one nie pomagają. One nie zabezpieczają przed wirusem. One nie zabezpieczają przed zachorowaniem. Dlatego naprawdę nie pomagają.
Takie maseczki zagrywające
Nie pomagają. No one nie pomagają. One nie zabezpieczają przed wirusem.
Tutaj widać pełne zrozumienie u kierowców. Popierają tą akcję.
Brawo Bydgoszcz.
Jesteś wolnym człowiekiem.
Chodźcie z nami.
Wirusy grypy i ten koronawirus też są słabsze. Dużo słabsze. Widać to już dzisiaj po sytuacji w Polsce. Spokojnie można iść na wybory.
Tutaj mijamy klub Stara Babcia.
Apeluję zwłaszcza
Niedawno była tutaj obrona przez pancernych, przez WON, przez Świadomi Bydgoszcz.
Należy unikać bezpośredniego kontaktu z osobami.
Wolna Bydgoszcz! Wolna Bydgoszcz! Wolna Bydgoszcz! Wolna Bydgoszcz!
Nie tylko Bydgoszcz, nie tylko Bydgoszcz, bo mamy dzisiaj gości z Torunia, z Grudziądza, z Wrocławia, z wielu miast. Jesteśmy chcą nas podzielić, a my jesteśmy złączeni, mówimy jednym słowem. Koniec z obostrzeniami. Otwieramy, otwieramy gospodarkę, otwieramy szkoły, otwieramy przychodnie, szpitale, otwieramy głowy. Zamykamy telewizję, zamykamy rząd. Tego chcemy, chcemy komisji śledczej, chcemy odpowiedzialności polityków.
Chodźcie z nami!
Mieli ludzie nie umierać, szczepionka miała być bezpieczna, kilkadziesiąt zgonów. Lockdown miał nas uratować, firmy bankrutują, ludzie popełniają samobójstwo, bo nie dają sobie rady. Rząd miał pomóc, tak pomaga, że lepiej nie mówić. Cała nadzieja w solidarności Polaków, w nas samych. To nie uda im się nas podzielić. Jest ryzyko, musi być wybór. Wszystkie szczepionki są do przeglądu, wszystkie procedury medyczne do przeglądu. Całe państwo do przeglądu.
Cieszę się, że jesteście tutaj. Kto chce zabrać głos? Chodzi o to, żebyśmy wszyscy mogli się wypowiedzieć, bo nie mamy gdzie się wypowiadać. Za chwilę pozamykają Facebooki, Twittery, pozamykają wszystkie możliwości komunikacji między nami. To jest ten moment, że każdy może wziąć mikrofon i powiedzieć swoim bliskim i nieznajomym, a bliskim parę słów od siebie.